Najważniejsze wykresy altcoinów, Ethereum, Bitcoina, strefy zakupowe, sprzedażowe, moje i protraderów, dane ze strefy patrona, które możecie zobaczyć, w jaki sposób protraderzy w tym momencie rozgrywają rynek. Czy jesteśmy bliżej mocnej korekty, czy raczej chęci wybijania nowego A T H na Bitcoinie? A to wszystko w dzisiejszym odcinku razem z szybkim Q and A, także żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. A więc, moi drodzy, zacznijmy od naszego protradera Kubskiego, Eliotowca i Ethereum. A więc tutaj, słuchajcie, wykres E T H na interwale czasowym czterogodzinnym. E T H do U S D T, oczywiście dość prosta analiza, tak jak sama struktura falowa, która się narysowała, stąd też nazwa korekty prostej, czyli mamy tutaj A, B, C. E T H ostatnio zaliczył miejsce zakończenia korekty prostej jeden do jednego. Powtórzenie się różowej korekty oraz E M Y pięćdziesiąt. Uważa Kubski, że jest to na tyle silne miejsce podażowe, że może cenę sprowadzić nawet pod nowy dołek na E T H. I tutaj nowy dołek, od razu też powiem, nie jest niczym niebywałym. Osiągnięcie okolic tysiąca dolarów nie będzie bardzo trudne do zrobienia, jeżeli faktycznie Bitcoin będzie w tym pomagał i nie będzie wybijał nowego, e, A T H. Zlecenie na short Kubski odpalił i pięćdziesiąt procent pozycji zamierza zamknąć w okolicach tysiąc pięćset osiemdziesiąt dolarów, gdzie rysuje się alternatywny scenariusz zakończenia potencjalnej struktury korekty pędzącej na wzrosty, wynikającego z powtórzenia korekty jeden do jednego oraz order blocka z czterogodzinówki, czyli tej zielonej strefy, którą tutaj w tym momencie widzicie. A tutaj jest dokładnie to powtórzenie korekty jeden do jednego, czyli te wszystkie różowe korekty, które tutaj się wydarzyły. Z pewnością okolice tysiąca pięciuset osiemdziesięciu dolarów będą broniły się przed dalszymi spadkami i tam zamierza Kubski odpalić hedge longa. W ogólnym rozrachunku bardzo ciekawe spojrzenie na wykres. Tutaj Eliotowcy, mm, jakby są bardzo, powiedziałbym, zgodni z zasadami, czyli oni, jeżeli jest czysta teoria Elliotowa lub oni mają stworzoną metodologię opartą właśnie na Elliocie, to trzymają się jej rękami i nogami, co jest, moi drodzy, bardzo dobre, bo to powoduje prostsze utrzymanie się zasad tradingowych, lepszy money management, lepszy risk to reward, a więc tak, zgadzam się ze spojrzeniem Kubskiego. Jeżeli mam dać swój komentarz, moim zdaniem maksymalnie moglibyśmy się podciągnąć pod tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dolarów i faktycznie zejście tutaj do tysiąca pięciuset osiemdziesięciu byłoby bardzo ciekawe, patrząc na to, jaki mamy tutaj order block. Oczywiście pamiętajcie o fair value gapie, który może być w tym momencie reverse fair value gapem, czyli okolicach tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy dolary. Są to miejsca, które powinniście brać pod uwagę na ewentualne hedge longi, tak jak to Kubski powiedział, jeżeli jesteście w shortach z górki, lub miejsca do ewentualnych zakupów pod swingi spotowe. Więc te strefy, które Wam tutaj podaliśmy z Kubskim, będą na pewno dobrymi strefami do tego, żeby zastanowić się nad dalszym wejściem w Ethereum. Oczywiście, moi drodzy, trzeba wziąć pod uwagę to, że Bitcoin również tutaj będzie nam kierował ruch. Jeżeli Bitcoin zacznie wybijać nowe A T H, No to faktycznie część analiz prospadkowych może ulec zmianom lub inwalidacjom, dlatego że wszystkie kryptowaluty, jeżeli faktycznie Bitcoin zacznie cisnąć po nowe A T H, będą razem za nim biegły lekko spóźnione, więc wtedy trzeba będzie przestawić swój bias na bias wzrostowy i szukać tych wszystkich stref oporu po to, żeby zacząć zbierać profity z longów, ponieważ zarabia tylko ten, co klika take profit, a niestety dziewięćdziesiąt kilka procent ludzi nie potrafi kliknąć tego take profitu właśnie z powodu na chciwość. A teraz przejdźmy do naszego pro tradera Michela i coina Sonic, czyli starego Fantoma. Oto, moi drodzy, wykres Sonika czterogodzinowego. Aktualnie na Soniku po fake breakoutie, który tutaj zobaczyliśmy, czyli tym naszym top na sześćdziesięciu centach, wróciliśmy do konsolidacji, spadając pod strefę support to resistance flip z konsolidacji na zero pięćdziesiąt pięć i zero pięćdziesiąt sześć centa. Od około dwóch miesięcy poruszamy się w konsolidacji mniej więcej z lekkimi odchyleniami, czyli tymi wybiciami, można byłoby powiedzieć po prostu stop huntami, gdzie mamy kilka kluczowych stref. Szara strefa, i tu jest kluczowa strefa u Michela, w okolicach trzydziestu ośmiu czterdziestu centów, czyli to, co tutaj widzicie, jako najniższy support z aktualnego wykresu, można powiedzieć ostatni bastion na Soniku, w którym można próbować łapać longi. Niebieskie strefy jako support to resistance flipy z konsolidacji czterdzieści sześć czterdzieści osiem centów, czyli ta strefa, którą tutaj widzicie, jest to strefa wsparcia i wcześniej wspomniana strefa pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć centów jako aktualna strefa oporu, czyli można byłoby powiedzieć, że poruszamy się w range'u pomiędzy pięćdziesiąt pięć a czterdzieści osiem centów i te strefy, czyli ta dolna jako dobra strefa, głębsza oczywiście na branie właśnie longów lub spotowych swingów i tutaj ten flip na pięćdziesięciu pięciu centach na branie profitów ze spota, czyli ze swinga spotowego lub przestawianie się, rewersowanie swojej pozycji właśnie na shorty, jeżeli zakładalibyśmy dalsze ruchy w konsolidacji. Dodatkowo w konsolidacji mamy szarą strefę S R flip z point of control, ale jest to midpoint, na który lepiej zbierać partial take profit niż po prostu otwierać swoje pozycje. Czyli tutaj mamy na tych pięćdziesięciu jeden centach, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest point of control, to miejsce nie może zostać jakby bez uwagi, więc tutaj na pewno patrzcie, co się będzie działo. Idealnym oporem nad konsolidacją jest strefa sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć centów, czyli ta dziura wolumenowa, ten gap wolumenowy, który tutaj widzicie. Setup aktualnie Michela polega na przetestowaniu strefy wsparcia z konsolidacji, czyli tutaj tej zielonej, i potencjalnej dalszej rotacji value, rozgrywaniu konsolidacji, targetując szarą strefę z point of control, czyli tą tutaj na pierwszy take profit, czyli tutaj longi, tutaj pierwszy take profit, a strefę oporu pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć centów, czyli tutaj ten S R flip na drugi take profit. Warto czekać na reakcję, aby potwierdzić strefę Jako że przy failed auction, nieudanym breakoutie, często cena zbiera płynność z drugiej strony, czyli moglibyśmy zrobić po prostu breakout w dół i wykonać to zejście do szarej strefy, czyli czterdziestu centów. Jeżeli nie byłoby żadnej reakcji zakupowej, można myśleć, moi drodzy, tutaj nad shortem. Kolejnym potwierdzeniem mocniejszego spadku jest odbicie się od trzech V WAP-ów od początku wykresu z najniższego punktu i z najwyższego punktu, co może świadczyć, że nadal nie ma wystarczającego optymizmu na długoterminowy trend wzrostowy właśnie na Fantomie, czyli na Sonicu, czyli tutaj mamy te V WAP-y w okolicach pięćdziesięciu pięciu centów jako potwierdzenie dodatkowe bardzo, ale to bardzo mocnego oporu. Dodatkowo oczywiście warto obserwować tutaj Bitcoina pod korelację, ponieważ Fantom jako jeden z niewielu coinów rusza się naprawdę bardzo, ale to bardzo podobnie do tego, co robi Bitcoin i najszybciej reaguje na ruchy Bitcoina. Także na Fantomie nie mamy jeszcze potwierdzenia pewnego co do trendu, jednakże strefy dokładnie macie powiedziane, które są warte do tego, żeby je przetradować. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do naszego ProTradera Deepa i coina U M A. A więc, moi drodzy, U M A. U M A po odkupie z ostatniego low i reteście poprzedniego all-time low, czyli tutaj, powoli zmierza w bardzo ważną strefę, w której znajduje się po pierwsze point of control lokalnego klastra, mocny, bardzo mocny support oraz reversal z jednodniówki, czyli tu ta cała zielona strefa, czyli strefa, można powiedzieć, do ewentualnego ładowania longów. Dla scenariusza bullish, czyli wzrostowego, Deep oczekuje retestu reversala na poziomie jeden zero cztery osiem i impulsów major resistance, czyli dałoby nam to około dwudziestopięcioprocentowy wzrost tutaj na cenie jeden trzydzieści dwa i to jest ruch oczywiście ceny bazowej, czyli tutaj ta cała decision zone będzie bardzo, ale to bardzo ważnym miejscem. Natomiast dla scenariusza bearish w przypadku utraty strefy zielonej, czyli tego decision zone, Deep będzie shortował z poziomu jeden dwadzieścia siedem z korekty Deepota, czyli metodologii Deepa, czyli z ok-, okolice zero siedem zero pięć, biorąc pod uwagę pięćdziesiąt procent regression trend i reakcji, jakie na nim wystąpią, czyli mamy dosyć niskie zejście na ewentualnej umie, czyli tutaj można powiedzieć okolice tej granatowej linii, co zbliżyłoby nas też do dolnej granicy kanału spadkowego równoległego. Nie możemy zapominać również o jego pięćdziesięciu procentach, czyli tutaj okolicach dziewięćdziesięciu centów. Jeżeli chodzi o dipa, spotowo cała zielona strefa oznacza jeden piętnaście, jeden dwadzieścia siedem. Wydaje się dobrą strefą, mm, zakupową, czyli to, co tutaj widzicie. Zasięgi realne to w przypadku korekty dipa od trzy sześć cztery siedem dla jeden do jednego, czyli korekty jeden do jednego oraz do pięć przecinek osiem w strefie jeden czterysta czternaście, jeden sześćset osiemnaście FIBO. Mocnym poziomem oporu będzie również Major P O C na dwa zero sześć i to są poziomy, które powinniście zapamiętać. Oczywiście rozwinięcie tego wykresu, wytłumaczenie go większe lub podanie bardziej konkretnych poziomów, większej ilości poziomów, no to już zapraszam Was na Discorda do strefy patrona, ponieważ tam Deep takie właśnie swoje analizy również wrzuca. A jeżeli chcecie mieć dostęp do dwóch live'ów dziennie, czyli dziesięciu tygodniowo, analiz protraderów, które cały czas codziennie są wrzucane, aktualizowane, moich analiz, live'ów ze mną, customowe live'y, moje dokładne zakupy na spocie, kiedy kupuję, co kupuję, kiedy sprzedaję, rywalizacja, możliwość wygrania kilkuset dolarów w konkursach tradingowych, pierwszeństwo do zakupu przyszłego sezonu C S T Pro. Dodatkowo macie dostęp do narzędzi za kilkadziesiąt tysięcy złotych, które będą pomagały Wam w tradingu. Także materiału jest naprawdę wiele do tego, żebyście uczyli się tradingu oraz korzystali, bo to jest najważniejsze, z rozegrań pro traderów moich w czasie rzeczywistym, ale również na live tradingach. Zakładajcie konto na Bybicie, linki macie u mnie na darmowym Discordzie, albo możecie sobie zgrać ten Q R kod, który macie teraz na ekranie, który bezpośrednio przeniesie Was na zakładanie konta na Bybicie. Wpłacacie sobie sto dolarów lub równowartość stu dolarów i ważne, żeby konto było aktywne, czyli przynajmniej tego jednego trade'a w miesiącu wykonać i macie wtedy pełny dostęp do strefy patrona, a w tym miejscu na pewno zawiedzieni nie będziecie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do naszego ProTradera Witka i Litecoina. A tutaj, słuchajcie, okazja na długoterminową inwestycję na Litecoinie. Olbrzymi trójkąt, który wymęczył już chyba bardziej zagorzałych fanów tego projektu. Wygląda to podobnie jak X R P tuż przed wybiciem. Wykres w skali logarytmicznej i potencjalne targety, jeżeli coś, co wygląda jak trójkąt i zachowuje się jak trójkąt, wybije do góry jak trójkąt. Czyli tutaj możemy mieć potencjalne naprawdę ogromne wzrosty na Litecoinie. Pierwszy target to około pięćset dolarów, czyli extension jeden do jednego fali A, mierzone od końca trójkąta, czyli fali E. To, co tutaj widzicie, która najprawdopodobniej jest już wyrysowana, ale na pewno jest mocno zaznaczona. Jest jeszcze trochę miejsca, więc E może wyrysować się później i jeszcze nas trochę pomęczyć. Potencjalnie zaznaczał też Witek wyższe targety, jeżeli mielibyśmy wydłużoną falę C. Tutaj, moi drodzy, spotowe podejście na pewno będzie bardziej, może nie wiem czy rozsądne, jednakże na pewno bardziej bezpieczne, jeżeli właśnie z końcówki tego trójkąta, a może retestu jeszcze okolic sześćdziesięciu kilku dolarów udałoby się złapać właśnie spota na Litecoinie. Bitcoin by pozwolił, teściowa by pozwoliła wybić ten cały rynek, no to na Litecoinie faktycznie okolice pięciuset dolarów są bardzo, ale to bardzo możliwe, co byłoby też okolicą retestu, właściwie wybicia tego naszego głównego swing high. A teraz, moi drodzy, nasz ProTrader Elf i szybka analiza Filecoina. I co my tutaj widzimy? Filecoin na czterogodzinowym wykresie. Co Elf ma tutaj zamiar robić? Czeka na zejście do zero pięć Fibo po zebraniu płynności, która pozostała nam u dołu. Będzie próbował rozegrać longa właśnie z zero pięć Fibo z zamiarem przetrzymania go do czerwonej strefy, czyli retest tej zero pięć na knocie i przetrzymanie longa do czerwonej strefy oporu składającej się ze stu procent wicka tego inverted hammera, można powiedzieć, i zero dwieście trzydzieści sześć Fibo. Po drodze zbierać będzie częściowy profit na zero trzy osiem dwa, czyli okolicach dwa dolary sześćdziesiąt jeden centach i przestawia swojego trade'a, y, czyli właściwie przestawia swojego stop lossa na break-even w celu zabezpieczenia zysków na swojej pozycji. Jego stop loss, czyli stop loss elfa, ustawia w okolicy dwa cztery sześć sześć. Uważa, że to jest najbardziej rozsądne miejsce przy aktualnej sytuacji, lecz najlepiej dopasować je do swojego money managementu i do swojego position sizingu, co również uważam za dobre podejście, ponieważ każdy z Was ma zupełnie inne, więc tam, gdzie elf ma stop lossa i zabierze mu jeden procent depozytu, Wy możecie mieć likwidację, także weźcie to pod uwagę. Trade, a właściwie setup jak najbardziej ciekawy, mamy dosyć ważne horyzontalne poziomy płynnościowe, które mogą również zostać uznane za mocną strefę wsparcia w tym setupie. A teraz, moi drodzy, nasz ProTrader Morświn i Solana. A tutaj dosyć ciekawa sytuacja, słuchajcie, na e, Solanie. Lokalnie na tym coinie możemy zauważyć, że aktualnie przybywamy z okolic dwóch średnich e, kroczących E M A. Jedna pięćdziesiątka z jeden D oraz druga pięćdziesiątka z jeden W, czyli z jednotygodniówki. Tworzą nam one aktualnie opór oraz support, który przekształcił w falling wedge'a A B C D E, który wygląda tu faktycznie dosyć legitnie. Zazwyczaj po takim falling wedge'u dostajemy wybicie, oczywiście to jest czysta teoria. Aktualnie osobiście zapiąłem małego, ciasnego longa, czyli Morświn zapiął tutaj na tych średnich kroczących longa pod wybicie właśnie tego wedge'a, który planuje przetrzymać pod ewentualne wypełnienie pełnego range formacji w razie jego inwalidacji, czyli wybicie aż do stu siedemdziesięciu czterech dolarów do maksymalnie stu osiemdziesięciu dolarów, więc tutaj jest taki dobry, mocny, techniczny range, gdzie znajduje się mocna strefa zarówno flipa, jak i płynności z pozostawionej formacji. Jeśli scenariusz się sprawdzi, wówczas po drodze będzie zgarniał take profity na zero dwa trzy sześć Fibo, czyli w okolicach stu pięćdziesięciu pięciu dolarów, a tutaj faktycznie horyzontalnie mamy bardzo, ale to bardzo mocną strefę flipa, więc tutaj wybicie tego falling wedge'a na pewno miałoby sens, technicznie wygląda to dobrze, więc okolice stu siedemdziesięciu czterech jako miejsce pod branie ostatecznych take profitów lub nawet zbieranie lokalnych shortów. Ale w razie inwalidacji, ponieważ trzeba wziąć również scenariusz spadkowy pod uwagę i zejścia w dół, Morświn będzie oczekiwał testowania okolic czerwonego R S flipa, czyli tutaj okolic stu trzydziestu pięciu dolarów, który tworzy confluence, można powiedzieć, z lokalnym golden pocketem, czyli naprawdę mocna strefa confluence'u. Jeśli przedstawiony scenariusz będzie miał miejsce, będzie próbował longować lokalnie pod retest różowej emy. Ale tutaj faktycznie ten R S flip, czyli możliwe zejście do stu trzydziestu pięciu dolarów ewentualnie jako wyciągnięcie, taki mocny, mocny liquid grab, faktycznie wygląda dosyć legitnie. Ale przejdźmy jeszcze na szybko, moi drodzy, do mojego wykresu Bitcoina. Słuchajcie, dosyć ciekawa, a wręcz bardzo ważna sytuacja również wydarzyła się na Bitcoinie. Dostaliśmy retest bardzo ważnego e, breakera. Zobaczcie, jak płynność została przetestowana, tworzy nam się doji candle. Czy to jest potwierdzenie tego, że będziemy mieli w tym momencie spadki, że to było tylko po prostu znowu wyciągnięcie płynności? Zobaczymy, to miejsce jest bardzo mocno podażowe, więc jeżeli my będziemy dostawali cały czas taki sign of weakness, no to tutaj faktycznie możemy zobaczyć spadki nawet do osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, co mocno obserwuję, ponieważ jestem w shorcie na Bitcoinie, właśnie z okolic dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy sześciuset dolarów. Zobaczymy, co tutaj będzie. Próbujemy to shortować lokalnie, możemy faktycznie nazwać to próbą dobrą. Oczywiście w rozrachunku całej bessy, całej hossy, no to tu jesteśmy w mocnym trendzie wzrostowym, ale po to właśnie trzymam też jeszcze cały czas spoty, żeby móc je hedge'ować na rynku futures. Jeżeli natomiast okaże się, że te spadki mogą zostać pogłębione, no to wtedy faktycznie będziemy decydować, co zrobić ze spotem. A moi drodzy, jeżeli chcecie widzieć troszeczkę więcej prywatnych tematów moich, troszeczkę więcej tego, co u mnie w życiu się dzieje, zachęcam do zaobserwowania Instagrama oraz pomocy w zwiększeniu zasięgów również na tym medium. Także z góry serdecznie Wam dziękuję za wszelkie wsparcie właśnie na Instagramie. A tutaj macie Q R kod, na który możecie zeskanować i bezpośrednio zaobserwować mój profil. A teraz, moi drodzy, na koniec jeszcze szybkie, ale ważne Q and A. Czemu Binance wycofuje handel dźwignią? Czy należy obawiać się podobnych kroków przez Bybit i inne giełdy i zakaz handlu dźwignią w Unii Europejskiej, tym w Polsce? Moi drodzy, po pierwsze chciałbym zdementować pewien F U D, ponieważ ktoś gdzieś na Telegramie, co już zostało zgłoszone, wrzuca informację, jakoby Bybit miał również zamykać swoje rynki futures w Polsce. Mianowicie jest to ogromny scam. Nic takiego się nie dzieje. Bybit w Polsce działa zgodnie z regulacjami, zdobywa zgodnie regulacje z tym, jak powinno to wyglądać, dlatego nie ma problemu i problemu nie będzie. Bybit nic nie zmienia w swojej działalności, a wręcz będzie wszystko z nim dobrze, jeżeli chodzi o działanie na terenie Polski. Binance wycofuje handel z dźwignią, ponieważ zrobił to idiotycznie na opak. Wszedł do Polski, zanim pozyskał pozwolenia regulacyjne. A teraz te pozwolenia przypomniały mu o tym, że handlować nie powinien. Próbował robić jakiegoś syntetycznego stablecoina na B N F C R-u, żeby obejść, że tak powiem, te regulacje. Jednakże mu się to nie udało, więc zostało mu to przypomniane i natychmiast musi się wycofać z Polski, jeżeli chodzi o handel futures. Dlatego też ważne jest, żeby giełdy, które chcą wejść do danego kraju, robiły to zgodnie właśnie z literą prawa, czy literą regulacji. Więc tutaj nie należy obawiać się totalnie podobnych kroków do Bybita, ponieważ Bybit robi to tak, jak powinno to zostać przeprowadzone. Sam osobiście trzymam na tej giełdzie kupę kasy stricte do tradingu i będę pierwszy, który wam powie, jeżeli by się coś miało dziać. Hej, co się takiego zmieniło, że po targetowaniu i mówieniu przez tygodnie, że celujesz w nowe A T H na około sto piętnaście sto dwadzieścia tysięcy, tam wszystko sprzedasz i nie obchodziłoby cię nawet jakby wybiło dwieście tysięcy, a nagle z dnia na dzień bez wyjaśniającej analizy zacząłeś mówić, że teraz celujesz w sto czterdzieści siedem i tyle. Mój drogi, nie, nie bez wyjaśniającej analizy, ponieważ na strefie patrona i na C S T Pro po to są te miejsca, ponieważ tam dostajecie dużo więcej informacji, dużo więcej targetów, dużo więcej wyjaśnień tego, dlaczego rozgrywam tak, a nie inaczej. Było dokładnie tłumaczone, skąd wzięło się sto czterdzieści siedem, sto czterdzieści osiem tysięcy jako strefa, dlaczego jest to miejsce, które można wyliczyć bardziej sensownie z aktualnej struktury i tam wszystko jest wyjaśnione. Więc po to jest strefa patrona i po to do niej dołączacie, żeby mieć większy ogląd na sprawę i aktualizację tych stref, bo To, że ja zrobię analizę, to rynek ma w dupie, za przeproszeniem. Rynek porusza się cały czas, więc trzeba dostosowywać się, adaptować do rynku i cały czas, że tak powiem, update'ować swoje setupy. To, czy cena dojdzie do stu czterdziestu siedmiu czy stu piętnastu, tak naprawdę dalej nie ma znaczenia, bo i tak będę pozbywał się spotów już wcześniej, oczywiście metodą D C A. Pamiętam odcinki tygodnie temu, przełom grudnia, stycznia, w których mówiłeś, że zamierzasz skupować Ethereum za dwa tysiące osiemset, a potem mówiłeś, że przecież cały czas twój najbliższy target to dwa tysiące sto, czy ileś tam, tego mniejszego już nie pamiętam, a dwa tysiące osiemset pamiętam doskonale, więc dlaczego o tym nie mówiłeś? E, dwa tysiące osiemset to były targety stricte lokalnych w ogóle longów, a ja cały czas mówiłem, możecie sobie wrócić do odcinków, że moim zdaniem tysiąc siedemset dolarów na Ethereum jest w grze, jest to miejsce, do którego powinniśmy dążyć i też na żywo kupowałem za tysiąc siedemset pięćdziesiąt dolarów, w sensie po tej cenie Ethereum, jak i po cenie tysiąc czterysta pięćdziesiąt dolarów. Musicie też zwracać uwagę, czy analizy, które Wam przedstawiam, są analizami krótkoterminowymi na niskich osiach czasowych do rozegrania na najbliższe dni, maks tygodnie, czy są to swingi długoterminowe na następne miesiące, ponieważ potem jest właśnie niezrozumienie i mówienie, że dwa tysiące osiemset to była dobra cena na spota, czego nigdy nie mówiłem. Zresztą te wszystkie rozegrania były rozgrywane na żywo na strefie Patrona i na C S T Pro, można było tam dokładnie zobaczyć, kiedy kupuję i sprzedaję. Cześć, czy nie rozmyślałeś nad wprowadzeniem do analiz tematów poruszanych na filmach U S sto, U S trzydzieści złota jako C F D i ogólnie Forexu? Możliwe, że w niektórych odcinkach takie rzeczy się pojawią. A moi drodzy, to już wszystko. Serdecznie Wam dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym, w jakim miejscu teraz jesteśmy. Czy raczej jesteście za tym, że będziemy cisnąć po sto piętnaście, sto trzydzieści tysięcy dolarów, czy jesteśmy w miejscu, w którym rozpocznie się korekta, a może nawet bessa. Ciekawi mnie Wasz bias na tą sytuację, zresztą to też da nam ogląd tego, w jaki sposób myślicie. A tymczasem łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, na razie.